Światła się zapaliły, zgasły i zaczynamy.
Mateusz Nogaj zjeżdża już tutaj na zewnętrzną, broni prowadzenia przed ewentualnymi atakami ze strony Jerzego Glaca. Daniel Libront stracił pozycję, dwie pozycje, już trzy w tym momencie, bo jest na szóstym miejscu, a więc to on tutaj w czołówce najgorzej sobie poradził na starcie. Trzeci zatem jest Śmiałek, czwarty Maciejewski, piąty Grabowski, no a Libront na szóstej pozycji. Walka teraz na prowadzenie pomiędzy Nogajem a Glacem.
I zakręt numer 2 i za chwilę będzie dojazd do The Cutting. Tutaj jest bardzo ciasna sekcja toru z bandami po obydwu stronach, bandami betonowymi, przypomnijmy.
No właśnie, i tutaj Mateusz Drozda, nawet lewe lusterko też zdołał obrysować.
No i patrzymy, co tu się wydarzyło.
To jest to zamieszanie z Piotrem Jagodzińskim.
Zakręt numer 2, tutaj
Uderzony tam przez Wierzbickiego, zdaje się. A tutaj Glac chyba wreszcie znalazł sposób i znalazł się przed Nogajem. Albo to oczywiście współpraca zespołowa. Nie chcą tu ryzykować jakiegoś ataku ze strony Śmiałka czy Maciejewskiego. No i zobaczmy, co tutaj się wydarzyło.
to jest też dojazd do The Chase. Zakręt numer 21. No i tam podróż kilku samochodów na trawę. Tak, co ciekawe, i sąsiedzi w klasyfikacji generalnej, czyli Glac i Nogaj jadą obok siebie oraz Blajer i Łuczak. Trzeci i czwarty też obok siebie.
Ale tutaj kontakt teraz na wejściu w zakręt. Od zewnętrznej próbował Dominik Blajer.
No i Blajer w roli pasażera przez moment.
Jeśli chodzi o kolejne pozycje, to tylko za plecami Grabowskiego jeszcze mamy Młynka i Libronta. Natomiast reszta stawki to już są ponadsekundowe różnice. I mamy teraz atak Maciejewskiego na krótkiej, prostej startowej od wewnętrznej.
Ale skutecznie.
I udało się, a więc Piotr Śmiałek spada z podium. Zatem Jerzy Glac odnosi kolejne zwycięstwo w sezonie 2022. No i oczywiście powiększa przewagę w klasyfikacji mistrzostw nad właśnie Mateuszem Nogajem, którego zmęczył, wyprzedził w tym wyścigu, mimo że to Nogaj z przewagą 0,007 sekundy zdobył pole position.
No ale widać, jak tam głęboko odetchnął, ciesząc się z tej wygranej.
No ale patrzymy teraz, jak będzie wyglądał start do wyścigu numer 10 w tym sezonie. Blajer z miejsca numer 1. Poszli!
Obok niego Miłosz Węgrecki, w drugim rzędzie Mateusz Łuczak i Daniel Libront. I Łuczak już przesuwa się na drugą pozycję, wyprzedza Węgreckiego w pierwszym zakręcie. Libront tym razem sprawnie ruszył z miejsca i utrzymuje swoją czwartą pozycję. A Blajer już ucieka do przodu, to już prawie sekunda przewagi nad Łuczakiem. No to właśnie powtórka. Cóż tam się stało z Piotrem Jagodzińskim?
No i w tym samym miejscu co Drozda, zdaje się.
Za Grabowskim tam szaleje Piotr Śmiałek.
A z tyłu dwa Trytony, które mają tutaj ambicje wjechać przed rywali.
No właśnie. Śmiałek tu będzie wyprzedzał Grabowskiego.
Trudno będzie w tym zakręcie numer 2, bo on w prawo.
I wykorzystują to Glac i Nogaj, a więc Śmiałek zamiast zyskać jedną, traci dwie pozycje.
O! W The Chase, a więc w tym miejscu, gdzie można wyprzedzać, poszedł po wewnętrznej, chwycił tarki. Dojazd do ostatniego zakrętu.
Ale jest od zewnętrznej, więc to może tutaj nie wyjść. Tam się czai oczywiście Jerzy Glac. Chce wykorzystać to zamieszanie. Są też Nogaj ze Śmiałkiem. Maciejewski zjeżdża dalej serwisowi, także Wierzbicki.
No i jak teraz będzie miał dobrze przygotowany ten zakręt Glac, to kto wie, czy w zakręcie numer 2 nie znajdzie się przed swoim rywalem.
No, Młynek i Grabowski uporali się z Librontem, ale Glac i Nogaj, a także Śmiałek cały czas są za nim. A Maciejewski, Wierzbicki i Drozda także wezwani do alei serwisowej.
Jeszcze w tunelu, a teraz uwaga, dojazd do zakrętu numer 2, dohamowanie późniejsze Glaca. No jest przed rywalem.
A szeroko tutaj poszedł Libront i za jednym zamachem stracił trzy pozycje.
A tutaj Patryk Werbowy.
I Mateusz Tyszkiewicz
Szeroko Tyszkiewicz w tym Griffin's Band. Jest kontakt z bandą. No i
musi przygotować atak do dwójki.
tam w lusterkach tej trójki rosną już dwa Tritony, które jadą na kolejnych miejscach 5 i 6.
No nie czekał tutaj do dwójki, zaatakował już w pierwszym zakręcie, delikatny kontakt, no ale Węgrecki spada teraz na czwartą pozycję, spada z podium, a Grabowski może zacząć pogoń za Mateuszem Łuczakiem.
No a Glac i Nogaj
Oddaje pozycję, chyba teraz Grabowski.
już poniżej sekundy straty do Węgreckiego. Do Grabowskiego, przepraszam. A tak się właśnie dzieje w Supercars. Tymczasem atak Glaca na Grabowskiego.
Szeroko tam Grabowski po poboczu. O, właśnie tam go widzimy po prawej stronie na trawie, wraca na tor przed Glacem czy za Glacem i za Nogajem, a więc traci tutaj dwie pozycje za jednym zamachem. Próbuje się odgryzać teraz w ostatnim zakręcie.
No bo tam zapewne już zanieczyszczono trochę opony, nie było takiej przyczepności po powrocie na tor.
No i tam Młynek i Śmiałek jeszcze się czają. Młynek chce się zrewanżować, stracił dwie pozycje względem swojego miejsca startowego. Maciej Młynek w tym wyścigu.
5 sekund przewagi Blajera nad Łuczakiem. A tutaj cały czas trwa walka z Węgreckim o podium.
Broni cały czas Węgrecki tego miejsca w pierwszej trójce szeroko. Teraz Glac wywieziony poza tor i jest kontakt i półobrót i na dachu skończy Glac.
Wow!
Nie, jednak na kołach, ale po drodze była rolka.
Na szczęście nie.
No i lider klasyfikacji sezonu próbuje tam jeszcze wrócić na tor. Wypchnął tam jednego z rywali.
No właśnie Węgreckiego chyba. Nie.
7-7 Węgrecki, tak?
Tak.
No właśnie, popatrzmy, co tutaj się działo. Węgrecki, Rybaczuk i Glac, a więc kolejny incydent z udziałem Jerzego Glaca.
Zakręt numer 2.
Obaj tutaj się obrócili. A tak wygląda lider i zwycięzca tego wyścigu Dominik Blajer. Rzadko mieliśmy okazję go oglądać, ale przy takiej przewadze nie ma się czemu dziwić. Dwukrotny mistrz tej serii wygrywa drugi wyścig na Mount Panorama, ale skupiamy się jeszcze na walce o czwartą pozycję. Młynek, Grabowski, Śmiałek. A i tam Grabowskim rzuciło i kolizja ze Śmiałkiem jeszcze na ostatnich metrach tego wyścigu.
No ale wydaje się... Ło!
Obaj tam się obrócili gdzieś za plecami Młynka i bokiem tyłem minęli linię mety na czwartej i na piątej i szóstej pozycji.